Hejka tu. Teraz jest dziewiąta część Toki Boki, więc zaczynamy. Dziewczynki, jestem. Dziewczynki? A, chyba sobie leżą. Co jest z tym wózkiem? Sok jest w wózku. Dobra, jedzonko sobie zostawimy tu. A to idzie tu. Idę zobaczyć, co u Sary. Sara? Hmm? Co porabiasz? Nic. No dobra. Ej, ale tu nudno. No, puścimy dżęziarę? Dżęziarę? No dobra, szukam jej. Dżęziara! Wyszukiwane połączenie gęziara. Nie gęziara, tylko dżęziara! Wyszukiwane połączenie dżęziara. No. Puściłaś? No już. O, jest. O, leci, słyszę. <laughs> Ej, słyszałaś to? C- tak, słyszałam dżęziarę. Chodźmy. Ja to mam fan, przyszłam tsunami Herkulesa.
Nie mogłam więcej już dać z siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać. Ja gwiazda na niebie. Świecę, jestem jak drogowskaz. Już przebrana za Miley. Gram trasy i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Wyrzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. Znowu na szczycie jestem już. Chodzę od rana.
Dżęziara! Taki mam mood, kolejna zmiana, ja to dżęziara, być taka sama, to mam nowy look. Z od rana. Taki mam mood, kolejna zmiana, ja to dżęziara, być taka sama, to mam nowy look. Dobra dziewczynki, wystarczy tej dżęziary. Słuchacie tą dżęziarę i słuchacie. Że naprawdę to się w głowie nie mieści. Słyszę tylko dżęziarę. He, dżęziara? Dobra. Pik.
Lubię te chwile, gdy rośnie mi tętno.
Razem dżinsiary trzymają to tempo.
Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu brama, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżinsiara, być taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu brana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżinsiara, być taka sama, to mam nowy look. Co podobało się? No super. No chodźmy lepiej stąd, mamo. Podobało im się. <laughs> Dobra, pograjmy w gry. Są jakieś dziwne. No, to totalnie. Może ja też sobie puszczę pioseneczkę. Ścimy Halloween. Otula nas dreszcz przy starym zamku gdzieś. Jestem głodny wrażeń, nie zjada mnie stres. Czy tego chcesz, czy nie? Dziś w nocy zgubisz się. Mówię mgle i długopis zdech. Chciałam tylko coś pozwiedzać. Spakowałem rzeczy w plecaki. O nie, kolejna. Obserwuję z nieba. Zapomniałem, że to Halloween. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie krzyk skrzyp. Ej, też to słyszałaś? Puścili Halloween. A w sumie to Halloween był, był w czwartek chyba. No chyba tak, chodźmy. My ona Halloween. Halloween? No. Dziś nie mogę. Muszę czekać na świt. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto! Pod łóżkiem leżą szachy, nie patrz w dół. Dzisiaj potwory z szafy wychodzą na dwór. Chcę się dobrze bawić, więc użyłem strój. Na twarzy maska. Chodź na nowym dachem, że dziś bawimy znów. Goni na koszmary, chcę życie jak ze snu.